Cześć, nazywam się Danuta Awolusi, jestem pisarką, tworzę powieści obyczajowe z naciskiem na psychologię postaci. Obecnie jestem związana z wydawnictwem Pruszyński i Ska, ale wcześniej publikowałam także w wydawnictwie Pascal, a w 2013 roku debiutowałam w wydawnictwie Sol. Patrząc na to, jakie filmy interesują odbiorców naszego kanału Książki Zbójeckie, widzę, że zdecydowanie największą popularnością cieszą się te materiały związane z pisaniem i wydawaniem książek. I właśnie dlatego pomyślałam sobie, że przygotuję dla Was taki autorski nie tyle poradnik odnośnie pisania książek, ale przewodnik po tym, jak ja piszę książki i jakie tipy mogę Wam dać, jakie wskazówki, jakie porady, które być może wykorzystacie w swoim procesie twórczym, które być może Was zainspirują albo dadzą do myślenia. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam.